Wita Państwa Mikołaj Madej. W obecności około siedmiu, może ośmiu tysięcy widzów rozgrywany jest w Łodzi mecz Polska-Słowenia. Czwarte w ogóle, a trzecie oficjalne spotkanie zespołu narodowego naszego kraju pod wodzą Władysława Stachurskiego. Teraz szansa przed Słoweńcami, pędzi Matjaž Florjančič i brawo Andrzej Woźniak, a Florjančičowi przeszkodził jeszcze w ostatniej chwili Kazimierz Węgrzyn. No, wspominałem o tym, że to jest najbardziej uznany piłkarz Słowenii. Pozostali piłkarze Słowenii nie kwapią się z zaatakowaniem Polaków. Potworny błąd Jacka Zielińskiego. Kokol, Kokol. I na nasze szczęście któraś z grudek trawy poruszonych wcześniej na polu karnym stadionu Widzewa uratowała reprezentację Polski przed utratą bramki. Spójrzmy jeszcze raz. O właśnie, podskoczyła piłka. Szartem możemy się spodziewać, iż o właśnie w tej chwili zakończył to dramatycznie wręcz słabe widowisko, szczególnie to, co w drugiej połowie pokazała reprezentacja Polski. Nie było zdecydowanie poziomem, który chcielibyśmy w wykonaniu naszej drużyny narodowej oglądać. Polska, Słowenia zero zero ze stadionu Widzewa. Żegna się z Państwem Mikołaj Madej.